Wibracja dnia na piątek, osiemnastego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wibracje budujące to dziewiątka, siódemka i dziewiątka. Wibracje pośrednie to siódemka z dziewiątką i wibracja docelowa to siódemka w księżycu malejącym. I dzisiaj, szanowni Państwo, możemy być trochę obrażalscy, że coś nam się nie będzie podobać, że coś nam będzie przeszkadzać, że jakieś tam powiedzmy rzeczy nas będą bardziej irytować i tak dalej, więc tu na to wziąłbym poprawkę. Ale też tutaj przy tym układzie trzeba byłoby uważać na pewne nieprawdy, które w naszym otoczeniu by były. W sensie takim, że mm, możemy uwierzyć jakimś plotkom, możemy uwierzyć jakimś tam powiedzmy osobom i pewne rzeczy tutaj powiedzmy mogłyby się dosyć mocno nie zgadzać. Ale też przy tej konfiguracji, przy dwóch siódemkach to też jest coś takiego, że ktoś może próbować nami manipulować. Czyli ja dzisiaj będę opowiadał nieładne rzeczy powiedzmy o Basi, ktoś inny Ci będzie opowiadał jakieś nieładne rzeczy powiedzmy o Tomku. Tu bierz na to poprawkę, to są powiedzmy cudze opinie, to są cudze interpretacje, nie to, to nie musi być wcale gdzieś tam powiedzmy coś rzetelnego, prawdziwego, więc tutaj trzymaj się swojej prawdy i tutaj nie wierz w każdej informacji, która by gdzieś tam do Ciebie miała poprzychodzić.